Dzisiaj pewna moja znajoma z sądu z Muszyny przekazała mi prośbę od sędziego Miazgi, żebym się stawił, no bo nie będzie miał wyjścia, będzie musiał zarządzić doprowadzenie mnie przez policję. Ja powiedziałem tej znajomej, że nie ma takiej opcji. Ja oczywiście się stawię z największą radością, bo mam dużo do powiedzenia e, Wysokiemu Sądowi na temat tych dwóch bałwanów. E, ale na marginesie jest e, siedemdziesięcioprocentowe prawdopodobieństwo, że dziesiątego się ta sprawa nie odbędzie z uwagi na to, że prawdopodobnie nadal będzie na zwolnieniu L cztery. Ale to jest tak niepo-, niepotwierdzone, natomiast ja będę wiedział troszeczkę wcześniej, a oni będą dopiero powiadomieni w razie czego dziewiątego na dzień przed. No ale mówię, ale to jest, wiesz, to jest tylko e, prawdopodobnie, więc, więc trzeba założyć, że się wszystko odbędzie normalnie. No ale jest też pewna opcja taka, że po prostu spotkamy się być może w maju, być może w czerwcu, zobaczymy. Wyobraź sobie, dzwonił do mnie mój mecenas Władysław Michalik i mówi, że dostał informację z sądu, znowu sędzia chory, jutro mojej sprawy z Klimkiem też nie będzie. <laughs> Nie ma go do końca tygodnia, potem go pewnie też tydzień nie będzie. Wyznaczy termin na czerwiec, w czerwcu też zachoruje i, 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 i kurwa się może w tym roku z panem Klimkiem kurwa nie spotkamy w ogóle. A może w tym czasie pan Klim, pan Klimek odejdzie z tego świata, czego mu oczywiście nie życzę, ale e, wszystko jest kurwa możliwe. E, natomiast no, no, no to wiesz, jak sobie kurwa pomyślał, e, wypijając lufę, kurwa, że ma tego debila oglądać, kurwa, z, ze swoim synem, no to stwierdził, nie, to pierdolę, idę na cztery, nie chcę sobie psuć humorów.